Witamy. Kochani, zaczęło mnie korcić, zgonić gołębie, a tu mgła i gołębi nie ma. Proszę. Znaczy na dole jest dobrze, tylko że wysoko jest w górze mgła. I nie widzę gołębi. Poszedł cały lot. Jest tylko jeden, co niżej chodzi. O, jeden tylko. O, przyszły, zobaczcie, parę sztuk tylko, dwa, z dziesięć sztuk przyszło tylko. E tam. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Reszty nie ma. Reszta w chmurach gdzieś. No i dobrze. No nisko jest dobrze, a poszły za wysoko i koniec. O, będzie dzisiaj. Straty będą równe. Tak chciało mi się. Ładnie. Mówię, nisko jest w porządku, ale wysoko mgła. No i zostało tylko tyle. Ale lipa. Coś mnie podkorciło. No mówię, już słoneczko wychodzi. O. Mówię, będzie inaczej. Nic, mówię, nisko jest dobrze. Idą, idą. O. Idą. Poczekajcie, wszystkie. Się wystraszyłem, jasna cholera. Będzie nauczka nie wypuszczać. Ale to jeszcze nie wszystkie mi się wydaje. Jeszcze nie wszystkie. Nie. To jeszcze nie jest wszystko, kochani. Za mało ich jest. O, idą, o, tu pojedynczo. Jeszcze nie to nie przyjdzie. Ale też sąsiad gania pocztowe, o. Tak samo zgonił. No. Tylko że moje poszły za wysoko. O, dzisiaj będą straty. Tu widzę. Dobra, dobra, obniżajcie się.
Ale już widzę, ciemny jeden nie wytrzymuje, ten świeży. Widzę, nie wytrzymuje z moimi. O, o, o. Dobrze, że na budę siada. To jest dobre. Ale on już nie wytrzymuje z moimi. No jeszcze brakuje trochę gołębi, brakuje. Jeszcze trochę brakuje. Widzę, czaposza nie ma. Nie, czaposz jest. Ale to, co poszło wyżej, to widzę nie ma. No, będzie nauczka nie wypuszczać w taką pogodę. Ale pocztowe wypuszczone, wszystko to. Od sąsiada. Mówię, moje poszły za wysoko, a tam już jest na pewno, o, jest tu parę sztuk, zobaczcie. Wróciły. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Jeszcze wróciło. Dopiero wychodzą <laughs> z tych chmur. Z tej mgły dopiero wychodzą. dziesięć sztuk. Właśnie mówię, że było za mało. No mówię, te murzyny są przysłabe. Te, co kupiłem. Ale może się wyrobią, będą mocniejsze. Zobaczymy w ścinie, jak będzie. Tak, te wróciły tu, te są tu. Coś może brakować jeszcze. Wam powiem. Dobrze, siadać. No, po strachu, panowie. Myślałem, że po gołębiach będzie. No. Wyszły z chmur. Ale nie chcą siąść, nie chcą. Coś będzie brakować na pewno. Ale zaraz się te słonko, żeby wyszło bardziej. Dobra, dobry. Eee. Te żółte mi się podobają. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co to jest. Ale co by nie było, niech se siedzą. Całe żółte, białe lotka. Nie wiem, co to jest, powiem wam szczerze. To jakieś koki, czy co? Jest czerwony i żółty.
Ciekawe, czy coś jeszcze zginęło. Pokażę wam. Przyszedł do nas cepel. Zrobiłem mu też zielone znaki. Widzę, siedzi tam na rogu. I został. Nie było, nie było go z dwa tygodnie, trzy chyba. Nie wiem. Takie żółciaki. Nie wiem, wam powiem, co to jest. Ale podobają mi się, niech sobie latają. I na piąty dzień wrócił Budapeszt mi. Też, ale widzę, że go nie ma. Bez znaków jest. Widzę, że go nie ma. Muszę ich przeliczyć. Wszystkich powinno być sześćdziesiąt sześć. Zobaczymy, czy coś jeszcze w górze. A nie, przyszedł? Nie, to nie ten. Podobny do niego. O tu na górze, ale to nie jest ten. Czy to jest ten? Zaraz zobaczę, czy nie ma znaków. Tak, to jest on. Jednak wrócił. Na piąty dzień. Zobaczcie. Nie ma znaków. Nie wiem, gdzie on był. Gdzieś może siedział u pocztowych, czy gdzieś. Muszę im znaki porobić tym, co wróciły. Ale coś mi się wydaje, że coś brakuje jeszcze. Ten wrócił na piąty dzień. Na pewno gdzieś był u kogoś, gdzieś u pocztowych, albo gdzieś, bo by gdzie. Bez jedzenia, bez picia to by nie było tego. Ale już na razie wystarczy tego wszystkiego. Jest ich od groma jeszcze w małym gołębniku. Tam o, z dziesięć ciemnych kupić jeszcze i tyle. Dobra, pozdrawiamy, kochani.